Siema robaczki, witam na kanale Beata Andrzejczuk na YouTube. Dziś rozdział dwudziesty dziewiąty. Oczywiście czytamy cały czas Tajemnica Jacoba dwa. Nie pamiętam dokładnie, ile jest wszystkich rozdziałów, gdzieś chyba około trzydziestu sześciu. Czyli jutro będzie trzydzieści, to zostanie nam sześć. Tak mi się wydaje, nie mam wyszczególnionych rozdziałów, ale wydaje mi się. Teraz zerknijmy, zerkniemy, zerkniemy. A i nie, więcej jest. Ostatni jest trzydziesty ósmy, nie szósty. No dobrze, rozdział dwudziesty dziewiąty. Dzisiejszy dzień mieli dokładnie zaplanowany. Muzeum Samochodów. Natalii tak sobie się ten pomysł podobał, no bo co może być ciekawego w oglądaniu aut, na których zupełnie się nie znała. Powiedziałaś niedawno, że nie cieszy cię oglądanie pięknych rzeczy, gdy ja ich nie widzę, rzekł Maksym, głaszcząc ją po policzku. Mam tak samo, Natalia. Chcę to muzeum zwiedzić z tobą. Wiem, westchnęła. I dlatego pójdę z tobą. Zobaczysz, że ci się spodoba, choć teraz myślisz, że to będą godziny wielkiej nudy. Nie ma w sumie znaczenia, uśmiechnęła się do niego. Chcesz, byśmy zobaczyli je razem, więc tak będzie. Boję się tylko, że Jacoba będziemy musieli wyciągać stamtąd siłą. Czy w tym muzeum są też samochody wyścigowe? Spytała zabawnie, marszcząc nos. Są, odparł, ale w dzisiejszych czasach w wyścigach nie miałby dużych szans. Spójrz na Cynamona, mruczy przez sen. Słyszysz? Niesamowity jest. Zostaje z nami coraz dłużej. Stwierdziła. Przez pierwsze noce, gdy się budziłam rano, już go nie było. Teraz się zupełnie nie krępuje. I wścieka się, gdy późno wracamy, zauważył Maksym. Miauczał ostatnio prawdziwie obrażony. To prawda, roześmiała się. Wiesz, cieszę się, że nikt się po niego nie zgłosił. Wprawdzie cały czas mnie intryguje, do kogo należy, ale widocznie ten ktoś z jakichś powodów go nie chce. Dziwne, prawda? Fakt, dziwna sprawa, ale u nas także będzie miał bardzo dobrze. Mamy duży dom z ogrodem. Będzie tylko trzeba pomyśleć o towarzystwie dla niego.
Stwierdził. Jak to? Zdziwiła się Natalia. Trochę poczytałem o kotach. Nie lubią samotności. Wolałbym też, żeby nie szwendał się po okolicy. Chodzi ko- o to, że inne koty mogą go nie zaakceptować. Będzie nowy, trochę jak intruz. Mogą zrobić mu krzywdę? Przeraziła się Natka. Chyba tak, odparł. Będziemy musieli nad nim czuwać, zwłaszcza na początku. A co z tym towarzystwem? My mu nie wystarczymy? Natalia, ty spędzasz sporo czasu na uczelni. Będziesz pisała pracę magisterską. Ja jestem w pracy. Cynamon może czuć się samotny. Weź także pod uwagę, że będzie w innym miejscu. Tłumaczył, na terenie, którego nie będzie początkowo w ogóle znał. A więc koty przywiązują się jednak do miejsca, posmutniała. To nie tak, jak myślisz. Kot czuje się najsili- najsilniej związany ze swoim właścicielem i stadem. Ale jeśli pozwolimy mu chodzić swobodnie po ulicy, po okolicy, a nie zostanie zaakceptowany przez inne koty żyjące swobodnie, to będzie dla niego trudna sytuacja. Może się też zgubić. W takich sytuacjach koty zazwyczaj chcą wrócić w swoje poprzednie miejsce, gdzie na przykład zostawili przyjaciół. Westchnął. Wyjaśnił. No, mógł też westchnąć, ale wyjaśnił. Myślałam, że ja jestem jego przyjaciółką, szepnęła, a serce pękało jej z bólu, że my jesteśmy jego przyjaciółmi, bo jesteśmy. Maksym próbował uspokoić żonę. Cynamon pokochał cię bezinteresowną miłością. Jesteś dla niego najważniejsza. Próbuję ci tylko powiedzieć, że na początku będziemy musieli mu pomóc. Masz jakiś pomysł? Spojrzała na męża z nadzieją w oczach. Zakup drugiego kota albo nawet psa. Odpowiedział. Towarzysza dla Cynamona. Żartujesz, roześmiała się, nie wiedząc, czy mówi poważnie, czy też nie. Ani trochę. Gdy nas nie będzie w domu, nie odczuje samotności. Spędzi te godziny ze swoim kocim albo psim przyjacielem i z panią Jadzią. Będzie miał swoje stado, a potem będzie szalał z radości na twój widok, bo kocha cię bezgranicznie, rzekł. Po prostu musimy mu pomóc na samym początku, początku po przeprowadzce, bo dla Cynamona to będzie prze, prze, przeprowadzka. I wiesz, co wymyśliła?
Że kota albo psa powinniśmy wziąć ze schroniska. Co ty na to? Jestem jak najbardziej za tym, by to było schronisko, tylko martwię się, że narobiłam ci sporo kłopotu. Nie wiedziałam, że to wszystko takie skomplikowane, wyznała. A gdybyś wiedziała, to nie chciałabyś zabrać Cynamona ze sobą? Zmrużył oczy i przyglądał jej się badawczo. Chciałabym, bo tak bardzo yy, się do niego przywiązałam. Yy, spuściła wzrok. Umierałam ze strachu, że się ktoś po niego zgłosi. Sama widzisz, roześmiał się. Bardzo lubię zwierzęta, tylko musimy do tego podejść odpowiedzialnie. Poza tym dzieci lepiej się chowają w towarzystwie zwierzaków, dodał. Nie mogę zapomnieć twojego wyrazu twarzy i błyszczących oczu, gdy zobaczyłaś Leę. A jak się do ciebie przytuliła, to byłaś w siódmym niebie. Maksym, zawstydzasz mnie, szturchnęła go w ramię. To dobrze czy źle, jak mąż zawstydza żonę? Zapytał tajemniczym głosem. Musimy się zastanowić przed podjęciem decyzji, w jaki sposób będziemy nasze dziecko wychowywać, powiedziała cicho. Rodzice nie powinni podważać yy, podobno nawzajem swojego autorytetu, a skoro tak, to trzeba wcześniej ustalić pewne rzeczy. Natalia, niczego nie trzeba ustalać. Spojrzał na nią czule i pocałował ją delikatnie w usta. Będziemy się wszyscy kochać. To wystarczy, uwierz mi, będziemy też spędzać ze sobą jak najwięcej czasu. Sama miłość nie wystarczy, stwierdziła. Wystarczy, rzekł. Przed złem tego świata nie uchronisz naszego dziecka. Wystarczy, że pójdzie do szkoły, że zacznie być samodzielne. Jeśli jednak zostanie wychowane w miłości i będzie widzieć tę miłość w swoim domu, to będzie miało świadomość, że są dobre i piękne rzeczy na tym świecie. Nikt mu nigdy nie wmówi, że nie ma prawdziwej miłości. Ono będzie wiedziało, że jest, bo od początku istnienia będzie jej doświadczało. Będzie świadkiem tego uczucia. Nikt mu nigdy nie wmówi, że nie trzeba szanować drugiego człowieka, bo od początku istnienia będzie świadkiem tego, że my się szanujemy. Mówił. Nikt mu nigdy nie powie, że nie ma prawdziwej przyjaźni, bo będzie jej świadkiem w swoim domu. Nikt mu nigdy nie wmówi, że ludzie są źle, źli i tylko się ranią wzajemnie, gdyż w rodzinie będzie doświadczać wzajemnego wsparcia.
Nikt też mu nie wmówi, że nie ma co liczyć na pomoc drugiego człowieka, bo od narodzin będzie widział własnych rodziców i dziadków, którzy pomagają sobie wzajemnie i innym. A to wszystko całe dobro, a to wszystko, całe to dobro bierze się z miłości. To ona jest najważniejsza. To ona jest w stanie pokonać całe zło. Gdy nasze dziecko będzie widzieć naszą wzajemną miłość i czuć, że jest przez nas kochane, wyrośnie na wspaniałego człowieka. Uśmiechnął się. Nie ma innej opcji. Naprawdę tak sądzisz? Zamyśliła się. Tak, odpowiedział. Mając miłość w sercu, wszystkie inne rzeczy zrobimy intuicyjnie. Pewnie popełnimy masę błędów, bo inaczej zwyczajnie się nie da. Ale nasza miłość do siebie i do dziecka wszystko to zrekompensuje. Po co wymyślać plan wychowywania dziecka? Nic nie mam do zwierzaków, ale dziecko to nie pies, żeby je wytresować według podręcznika. Nie lubię w ogóle pojęcia wychowanie. Co to w ogóle jest? Mogę kochać i mogę z dzieckiem rozmawiać, ale nie rozkazywać. A więc stawiamy na miłość? Spytała cichutko. Zdecydowanie stawiamy na miłość, Natalia, na dialog, na rozmowę. Wiesz, nie wyobrażam sobie innej opcji. Roześmiał się. Czy to, że ktoś jest ojcem, upoważnia go do bycia panem i władcą życia odrębnej, indywidualnej osoby? Istoty? Dziecko nie jest niewolnikiem. Nigdy nie będzie naszą własnością. Nie musimy się zastanawiać, jak je wychować. Samo się wychowa w domu pełnym miłości. Wtedy nie może wyniknąć z tego nic złego. Przekonałeś mnie. Mam bardzo mądrego męża i cieszę się, że nasze dziecko będzie miało tak fantastycznego ojca i najcudowniejszą matkę na świecie. Znów ją delikatnie pocałował. Już się nie mogę doczepa- doczekać, szepnął jej do ucha. W tym momencie do ich uszu dobiegło pukanie do drzwi. Proszę, głośno powiedziała Natalia. No pięknie. Jacob otworzył drzwi bezceremonialnie. Wyszedł do pokoju i usiadł na komodzie. Mamy iść do Muzeum Samochodów? A wy co? Jakieś czułości? Można to odłożyć na później. Wstawać już, ubierać się i na śniadanie. Wydawał polecenia. I to szybko.
Jeszcze za wcześnie, powiedziała Natalia na swoje usprawiedliwienia. To on? Jacob dostrzegł Cynamona i wpatrywał się w niego uważnie. No i co teraz powiesz? Nadal uważasz, że zwariowałam? Roześmiała się. Być może przebywając z tobą, ja też zwariowałem. To całkiem możliwe. Dałem ci się wciągnąć w jakieś śledztwa, nie widząc go na oczy. Cynamon przeciągnął się, skierował łepek w kierunku Jacoba i przyglądał mu się dłuższą chwilę. Ale ma zielone gały, skwitował Jacob. Cynamon miałknął głośno. Obrażasz go, stwierdziła Natka. Ma piękne zielone oczy, intensywnie zielone, dodała. Zbyt dobrze mówisz po polsku. Jak chłopak wychowany w Ameryce może wiedzieć, co to są gały, spytała złośliwie. Jak zdążyłaś zapewne zauważyć, nie mam problemów z nauką języków, odparł ironicznie. Przyswajam je błyskawicznie, potoczną mowę też. I masz wielkie ego, stwierdziła Natalia. Za to ty masz zdolność przyciągania dziwnych zdarzeń. Jak nie hortensje wędrują ci po ogrodzie, to znów cynamonowe koty włażą do pokoju, a w zasadzie do łóżka. Mówił kpiącym tonem. Normalnie strach z tobą przebywać. Maksym, nie boisz się, że jeszcze moment i dom wam zmieni położenie albo krowa regularnie będzie przychodzić pasać się w waszym ogródku? Wiesz, Jacob, <laughs> zamknij się i wyjdź. Muszę się ubrać. Cynamona też ubierz. Nie zapomnij o okularach przeciwsłonecznych dla niego. Słońce zaczyna mocno grzać i może jakąś czapeczkę, żeby udaru nie dostał. Rudy jest, a rudzielce często mają poparzenia słoneczne. Skończyłeś już? Chcesz jechać do tego muzeum? To spadaj, bo w piżamie nie pojadę. Przecież wychodzę, skierował w, y, się w stronę drzwi. No właśnie, ty w cieniutkiej piżamie, Maksym w samych bokserkach, a wasz kot w futrze śpi, skomentował i uchylił się, bo Natka rzuciła w niego z całej siły poduszką. Maksym był wyraźnie rozbawiony. Wszystko jego zdaniem było w normie. Jacob i jego żona często ze sobą w ten właśnie sposób rozmawiali. Musimy jeszcze zajrzeć do Emily, stwierdziła Natka, wkładając na siebie cieniutką białą sukienkę na ramionczkach.
Pożegnali Cynamona, opuścili sypialnię i zastukali do drzwi pokoju Emily. Rozmawiali dobre pół godziny. Gdy zeszli, Jacob był wyraźnie zniecierpliwiony. <clears throat> Przecież z wami nie można niczego zaplanować. Grzebiecie się jak muchy w smole. A Emily gdzie jest? Nie zamierzam czekać kolejną godzinę, aż ona się przygotuje. Emily nie jedzie z nami, rzekł Maksym. Jak to nie jedzie? Zdziwił się Jacob. Focha ma? O co? Nie ma żadnego fo- focha. Postanowiła zrobić zakupy na placu. Boi się, że nie zdąży przed odlotem do Nowego Jorku, wyjaśniła Natalia. Przecież jeszcze kilka dni zostajemy. Jacob wzruszył ramionami. Powiedziała, że nie chce odkładać na ostatnią chwilę, a samochody specjalnie jej nie kręcą. Czemu mnie to nie dziwi? Westchnął. Lepiej biegać po placu i kupować jakieś pierdoły za jedno euro, a potem upchać je w torebce od Prady. Nie marudź, Jacob, wtrąciła Natalia. Chce sobie pochodzić po placu? To jej sprawa. Sam dobrze wiesz, że przed lunchem to już praktycznie sprzedawcy to już się praktycznie sprzedawcy zwijają i zostawiają jeden wielki śmietnik. Wracałem kilka dni temu w tych godzinach i takiego brudu chyba w życiu swoim nie widziałem. To już nowojorskie metro lepiej wygląda. Ale cię wzięło na narzekanie. Jest śmietnik, ale bardzo szybko służby porządkowe go sprzątają, powiedziała. Gdy wychodzimy wieczorem, jest już czysto. Zjedli pospiesznie śniadanie, wypili espresso i po szklance świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy. Potem udali się do muzeum. Dla zwiedzających udostępnione były trzy kondygnacje. Zaczęli od drugiej. Jacob, gdy tylko przekroczył próg muzeum, odpłynął w zupełnie inny świat. Na Natalii, choć nie znała się na samochodach, ekspozycja zrobiła niesamowite wrażenie. Sceneria dopasowana była do czasów, w których te pojazdy jeździły po ulicach miast. Tłem dla bardzo starych aut były zdjęcia gwiazd kina z lat dwudziestych i trzydziestych. Wystawa była interaktywna. Zainteresowanie Maksyma wzbudzał rozwój techniki samochodowej, w tym modele silników, opon i innych części samochodowych. Natce podobał się Fiat zaprezentowany w scenerii podświetlonych ulic miasta. Jedno z aut było zrobione z małych zabawkowych samochodzików. Gdy zwiedzali pierwsze piętro, Jacobowi świeciły się oczy z wrażenia. Multimedialna Prezentacja była tłem dla samochodów wyścigowych zmieniających się na przestrzeni lat. Zaprezentowano także historię zawodowych rajdowców. Maksym z Natalią wyciągali stamtąd Jacoba prawie siłą. Na najniższym piętrze znajdowała się ekspozycja najnowszych modeli i historia <clears throat> najważniejszych projektantów aut. Widok żółtego, lśniącego w Ferrari nawet jej zaparł dech w piersiach. Opuścili muzeum po kilku godzinach. W drodze powrotnej Jacobowi nie zamykały się usta. Był bardzo podekscytowany tym, co zobaczył. W, w Maksymie wzbudziło to również wiele emocji. Natalia cieszyła się, że mogła z nimi to obejrzeć, no bo jednak razem to nie to samo, co oddzielnie. I tak zakończył się rozdział dwudziesty dziewiąty. Niebawem rozdział trzydziesty, a tymczasem siema kochane robaczki, buziaczki, buziaczki, buziaczki.